Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym wideo, gdzie będziemy miksować koktajle przy współpracy ze wspaniałą marką Thomas Henry. Tydzień temu mieliśmy okazję miksować gin tonic z Thomasem Henry Cherry Blossom. Jest to niesamowicie orzeźwiający, kwiatowy smak tego toniku. Na pewno musicie go spróbować, a link do tego koktajlu macie tutaj powyżej. Ten tonik idzie na koniec naszej kolejki, ponieważ dziś gwiazdą będzie koktajl Moscow Mule i przygotujemy go w tak przepięknym miedzianym kubku, do którego na początek nasypujemy lodu. Oczywiście wszystko w efektowny sposób. No i pierwszym składnikiem, który będziemy nalewać, jest to wódeczka 40 ml. Wszystko oczywiście z uśmiechem na twarzy. Jako drugi składnik jest to limonka, więc tutaj wciskamy bezpośrednio do naszego kubka 20 ml limonki za pomocą squeezera. I o tym sprzęcie, jaki każdy barman powinien posiadać, taki cały zestaw barmański, napisałem artykuł. Link zamieszczam Wam tutaj w opisie tego wideo, a my kontynuujemy przygotowanie naszego Moscow Mule, ponieważ na koniec zostaje nam Spicy Ginger Thomas Henry. Napój o smaku imbirowym, bardzo ostry, więc topujemy tutaj nasz koktajl i delikatnie na koniec jeszcze go mieszamy, tylko żeby nasze składniki się ze sobą wymieszały i dekorujemy plasterkiem limonki, dorzucamy rurkę, no i nasz Thomas Henry Moscow Mule jest już gotowy, także miksujcie u siebie w domu, miksujcie dla swoich gości, a my widzimy się w kolejnym wideo, gdzie będziemy testować kolejne smaki naszego partnera Thomasa Henry'ego. Do zobaczenia przy barze.